Dlaczego ta umowa jest tak niekorzystna dla Polski? O tym mówi m.in. raport przygotowany przez bank PKO, gdzie wyraźnie wskazuje się, że to Polska jest krajem, który zostanie najbardziej poszkodowany w momencie wejścia w życie tej umowy. Ta umowa to jest poświęcenie europejskiego rolnictwa, polskiego rolnictwa na rzecz ratowania niemieckiej gospodarki. To jest narażenie naszego bezpieczeństwa żywnościowego, to jest narażenie bezpieczeństwa żywności, to jest narażenie konsumentów na import żywności, która jest produkowana w zupełnie innych standardach. To jest narażenie polskich rolników, europejskich rolników na nieuczciwą konkurencję. Przypominam, że proces produkcji żywności to są niższe koszty, to są inne standardy, to jest stosowanie środków ochrony roślin, które już dawno są zakazane w Unii Europejskiej. To jest stosowanie hormonów wzrostu w chowie i hodowli zwierząt. O tym wszystkim należy pamiętać, ale należy również pamiętać o tej hipokryzji środowiskowej, którą stosuje Komisja Europejska. Z jednej strony tutaj w Unii Europejskiej bardzo wyśrubowane normy, jeśli chodzi o politykę klimatyczną, politykę środowiskową, deforestację, a z drugiej strony właśnie otwieranie unijnego rynku na import towarów z krajów, w których tych standardów się nie spełnia. To jest dokładnie ta hipokryzja środowiskowa Unii Europejskiej. Właśnie teraz jest ten czas i jeszcze nie jest za późno, żeby tą bardzo niekorzystną umowę dla Polski zablokować.